Siemanko, witam was w kolejnym odcinku i lecimy z kolejnym wyścigiem Baloise Belgium Tour. Kolejny dzień nagrywek i już taki człowiek spokojniejszy, tak od razu tak lepiej, jakoś tak raźniej. Pierwszy etap symulujemy, zobaczymy, czy, czy może wygra go Lekne. To oj, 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 cóż to był za pogrom. Dublecik, pokonaliśmy Kwiatka chociażby, no to ładnie. Lecimy do drugiego etapu. Etap numer dwa też symulujemy oczywiście. Wygrywa go Ewan. Natomiast etap numer trzy już musimy przejechać, bo tu się pojawiają kawałki bruków, także trzeba będzie się pilnować. I przed nami kolejny odcinek brukowy. Postaramy się przejechać do przodu, bo już na tym pierwszym no było mocne tempo, ale nikt nie odpadł. Zobaczymy, co to teraz będzie. Jesteśmy tutaj na czele, zobaczymy, czy, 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 czy jak to nam pójdzie. Oczywiście Hagen musi być na czele, bo ma bardzo dobre te bruki. Skubaniec. Dobra, pyk, odpuszczamy. Larsenowi damy żel. Aha, bo tu jeszcze jeden odcinek, dobra. Pyk, pyk, pyk. Czekajcie, kto mi tam zostaje? Trzeba się pilnować. Dobra, Hagen, możesz odpuścić, mordo, bo swoich urywasz. Leknessund też jest czujnie z przodu. Mm, Trondsen troszeczkę został. Tufting to już w ogóle też gdzieś tam z tyłu został. I, i, i. Dobra, na razie jest ok. Pilnujemy się dalej. No i zostało nam niecałe piętnaście kilometrów. Tutaj e, będą za chwilę kolejne odcinki brukowe i fajnie byłoby się przebić w nich, przed nimi nawet do, do czołówki. Zobaczymy, zobaczymy, zobaczymy. Trean się tu jakoś pojawił, a zobaczymy, co tutaj nasi zdziałają. Boisson, dobra, jest czujnie z przodu, jest z przodu, to jest najważniejsze. Aha, yy, czekajcie. Każdy niech jedzie swoim tempem i wywalony. Bo tutaj widzę, że idzie o ekstremalnie mocne tempo. Dobra, i teraz robimy tak, czekajcie, Tufting to mi się tu zajedzie. Na bank. Hagen. Hagen się trzyma, ma bardzo, bardzo mocno, bardzo dobrze. To mi się podoba. Tufting niestety tak średnio bym powiedział. Hagen jest tutaj, ok. Zostało osiem kilometrów po tym bruku. Na spokojnie Hagen, na spokojnie mordeczko. Leknessund, no Leknessund będzie naszym liderem. Jeśli Tufting dojedzie, to też będzie spoko. Bo jednak Tufting ma bardzo mocne góry i pagórki, a to w kolejnych etapach się będzie liczyło. No i co? Przed nami, a no to, a jak Ackermann tu do, został dowieziony, to tu nie będzie czego nic zbierać w sumie.
Dawaj, mordo. Dawaj, Tufting. Czekajcie, trzy kilometry. Pyk. Pyk. Gotowe. No i miód malina. Teraz ino gdzieś pilnować. Nie zrobić żadnej głupoty. Dobra, kilometr dziewięćset. Jesteśmy na czele. Dawaj, mordo. Jesteś na czele. Masz dobrą formę dnia. No próbuj, próbuj. A, przyspieszenie tutaj zrobiło swoje niestety. My zajmiemy pewnie trzecie miejsce. Tak jest. Pokonaliśmy Sagana, Ackermana, Pedersena, Vivianiego. Spoko. Tufting niestety trochę straci. Zobaczymy, czy to połączy, czy nie. I przechodzimy do kolejnego etapu. Jak widać, grupy Tuftinga nie połączyło, straciła czterdzieści sześć sekund, ale jest Leknessund na czele, także, także jest, jest dobrze, jest dobrze. No i będziemy walczyć. Etap numer cztery. No i tutaj będzie walka. Musimy top pięć zająć w generalce, także no, powinno się udać, mam nadzieję.
No i lecimy z czwartym etapem. Tak wyglądają faworyci. No, także zacna obsada.
Ok, zostało nam nieco ponad dwadzieścia kilometrów do mety. Tak wygląda główna grupka. Tutaj mamy trzydziestu zawodników. Wśród nich jest nasza czwórka wspaniałych. Leknessund, Tufting, Hagen i Træen. Leknessund jest liderem, ale a, prowadzę nim, no bo, no bo tak, mocniejszym jest zdecydowanie Tufting. Zobaczymy. Nie będę atakował, będę tak sobie na spokojnie prowadził mm, peleton. Nie będę forsował żadnego tempa. Zobaczymy, czy mi to wyjdzie. Mam zająć top pięć. Miejmy nadzieję, że tego nie zdupię. No i, i czujnie będziemy jechać sobie z przodu. No, jest finisz lekko pod górę, to chciałbym Hagenem coś tutaj zdziałać, ale nie wiem, czy mi się uda. Czy Hagen zachowa wystarczająco dużo sił do mety. Mamy piętnaście kilometrów. No tak z żółtym paskiem to Hagen to już tak niezbyt, niezbyt to tak korzystnie dla nas wygląda. No tutaj na zjeździe wiadomo, że się trochę zregeneruje, ale zobaczymy, czy to wystarczy, żeby do mety dojechać. Jeszcze prób-, móc próbować zafiniszować. Byłoby fajnie.
Dobra, tutaj będzie lekki podjazd zaraz. Ciśniemy. No fajnie byłoby tym Hagenem zafiniszować, ale też nie nastawiajmy się na nic, bo jest tutaj nawet, o, sam Kwiatek, Sagan. Gdzieś tu był, o, jest tutaj Sagan. Ale zobaczymy, zobaczymy, może się uda. Kto tutaj atakuje? Squeens. Kwiatek kontruje, Van Aert za nim. Sagan też. trzy kilometry. Tutaj będzie lekko pod górkę, to już użyję żeli. O, to jakoś się rozdzieliło, nawet nie wiem kiedy. Tam Cavagna został, on, kogo on będzie doprowadzał? Bennetta. Już Bennett nie, no raczej nie przeskoczy, za daleko. Za daleko, mamy kilometr osiemset. Van Aert chyba za szybko poszedł, ale też y, nam, nasz Boasson to też się zdechł. Pidcock próbuje, Sagan próbuje, ale czy, czy dadzą radę? Nie, no, Tufting to wygra na lajcie, mordeczki, he, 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 he. Ojej, oj, ale to pięknie. Ale to pięknie. A gdzie jest Leknessund? Bo on był faworytem, jakby dojechał w, faworytem, był liderem, jakby dojechał w pierwszej grupie, to by było spoko. No Hagen niestety, jakby to ująć, no nie wytrzymał tempa. Natomiast mamy zwycięstwo, zobaczymy jak to w generalce wygląda. No nawet sześć sekund Tufting nadrobił. No niestety za wiele mu to nie dało, ale chociaż zwyciężył, no ale prowadzi wciąż Leknessund. I przejdziemy do piątego etapu. Nawet nie przejdziemy, to przesymuluję. I symulujemy piąty etap, ostatni. Wygrywa go Ewan, a cały wyścig pada łupem Leknessunda. Także bardzo, bardzo dobry wynik. Cieszy to niezmiernie. Kolejny cel, cel sponsorski wykonany. I przed nami I T T Denmark. Lecimy po top trzy dla sponsora. I lecimy Hulgorem. O, plus cztery forma dnia. Oj, mordeczko, ale ty to porobisz. Tutaj jeszcze mamy tego Jakoba Hintskala Mamacena. Nigdy nie wiem, jak jego imię wyczytywać, ale on w sumie słaby to to on po prostu ma sobie jeździć na wyścigach i tyle. Pyk, dawaj mordeczko. Póki co nasz najlepszy zawodnik to Larsen. trzydzieści osiem sekund przewagi nad drugim zawodnikiem. E, czekajcie, bo tu chciałem nacisnąć minus, ale nie trafiłem. Na spokojnie. Jakie ma aktualnie? dziewięć sekund nad Asgrenem. piętnaście sekund nad Asgrenem. Gdzie mamy tego Asgrena? Chyba że on już dojechał. Gdzie ten pan Asgren? Aha, czekajcie, Asgren pewnie za nami jest, a ja go szukam jak głupi. Mm, Bjerg, Asgren. No, Asgren tutaj, tutaj, Bjerg. Tufting, dobra. Tufting póki co. Pierwszy na pierwszym, pierwszy na drugim. Zmierza do trzeciego. Póki co pierwszy na trzecim. Zobaczymy jak tam Bjerg i Asgren.
O, dwadzieścia dwie sekundy straty. No, Asgreen chyba będzie trochę szybszy, mi się wydaje. Tak, pierwszy, czekajcie. Dwie sekundy. Dobra, teraz musimy się skupić tylko i wyłącznie na tym, żeby ostatni kilometr dosyć mocno przejechać. Kurczę, mam nadzieję, że nie przesadziłem. Pyk. Dobra, pięćdziesiąt cztery sekundy, zobaczymy. No, tutaj bardzo mocno, mocno przyspieszyłem i nad Bjergiem będę miał dosyć mocno, mocną przewagę. No to widać, że ja końcówkę przyjechałem ponad pięćdziesiąt na godzinę, a Bjerg tutaj się wlecze ledwo trzydzieści. No i Asgreen, Asgreen, Asgreen. No to samo widać, że to już końcówka, w końcówce odpadł dwadzieścia sekund straty, wygrywa Tufting. No i o to chodziło, sponsor zadowolony. Wiadomo, tak ma być. Czwarte miejsce jeszcze zajął Niklas Larsen, no niestety sekunda do podium. A my przechodzimy do kolejnego I T T. Będzie to I T T Norway. Top trzy kolejne musimy zająć. I czas na szybką symulację I T T Norway. No bo to jest wygrana w kieszeni. Chyba że jakaś tam kontuzja kogoś najdzie. Albo drugie, albo trzecie miejsce. No to żyć nie umierać, panowie. Sponsor to ho, ho, ho. Jest dobrze. I po bardzo udanych mistrzostwach w jeździe indywidualnej na czas, przed nami wyścig ze startu wspólnego. dwieście dziesięć kilometrów, wyścig duński, mamy zająć top pięć. Tufting oczywiście naszym liderem. Miejmy nadzieję, że wystarczy do tego, aby zająć tutaj top pięć. No i jedziemy. No i mamy, mamy malutki, taki dosyć taki mm, nieciekawy problem, bo Tufting gdzieś tam się zapodział tym wszystkim. I no niestety muszę go dowozić. Mam nadzieję, że się uda, bo jest grubo, jest grubo. Mamy dwie minuty straty do peletonu, także musimy nadganiać i to tak potężnie. Zobaczymy, czy się wyrobimy. No i się udało, dobra. Jedziemy dalej. No niestety troszeczkę przespałem swój moment, ponieważ Asgreen wraz z Pedersenem zaatakowali no tak z jakieś trzydzieści kilometrów przed metą, z tym Pedersenem, nie Madsem, tylko z tym, tym słabszym. No i ja stwierdziłem, że zaatakuję tak jakieś, no tak około chyba piętnaście kilometrów do mety stwierdziłem, że zaatakuję. I no jak zaatakowała ta dwójka, Asgreen i Pedersen, nikt się nie kwapił do pościgu. Jak ja zaatakowałem ja, to nagle cały peleton się rzucił w moją stronę, także Super fajnie. Skurwysyny. No i co? Teraz będziemy walczyć o top pięć, bo tutaj idzie mocne tempo, ale tutaj będzie lekka hopka. I no Asgrena chyba nie urwę, nie ma takiej opcji. Znaczy nie dogonię. Natomiast y, będę się starał, żeby mnie peleton po prostu nie doścignął. No ty, tu jest Asgren już, lol. Jakby go tak jeszcze troszeczkę podciągnąć. Asgren został totalnie zajechany. Kilometr czterysta, on ma chyba dobre przyspieszenie. Zobaczymy, zobaczymy, czy się uda, czy się nie uda. Tutaj jest zakręt w lewo i ostatnia prosta. No Asgren ma przyspieszenie, to chyba się... Chociaż nie, wygrana. A, easy. A! Easy win. Asgren dogoniony na ostatnich chyba dwóch kilometrach. Nie spodziewałem się, że on tak pod górę zgaśnie. Totalnie mu prąd odcięło. No i gites majonez, no super. Mamy koszulkę. Na ostatnich metrach wyrwałem zwycięstwo Asgrenowi, także no cieszy mnie to. Cieszy mnie to, bo już się troszeczkę poddawałem po tym, po tym, po tym wszystkim. Także no dobry wynik, cieszy mnie to. Lecimy do Mistrzostw Norwegii. Dobra i przed nami National Road Championships Norway. Lecimy, takich mamy faworytów. U nas też jest mocny team, a patrzcie, jaki tutaj jest gościu, dwadzieścia lat. Pyk. Skubany, mocny jest. Dobra, lecimy. No i git, zostało nam piętnaście kilometrów. Ostatni podjazd. Atakuje ten Stoke, osiemdziesiąt jeden pagórków. No na niego trzeba będzie, mm, trzeba będzie go po prostu pilnować. Aczkolwiek on ma tylko dobre pagórki i nic więcej. Także no, no, zobaczymy, zobaczymy. Póki co jest git. Zobaczymy, czy jeszcze nie zaatakuje kimś. Może jakim... Gdzie jest pan Boasson Hagen? Dawaj, mordo. Ty jest taki... Ty się przydasz. Na ewentualny finish z grupy. Dobra, zobaczymy. Pyk tym gościem i tym odpuszczamy. Dobra, Trian. Nie. Nie ciągniemy całej grupy. O, jest Hagen, jest Hagen i dobrze, dobrze. Mamy Hagena, mamy Trondsen'a w pierwszej dziesiątce. To jest dobre. To jest dobry prognostyk. Dobry prognostyk, ponieważ mamy dobrych sprinterów na czele. Oni się utrzymali w peletonie, więc jest... Aj, kurde, nie temu chciałem żel dać. Dobra, robimy tak. Trondsen jeszcze jest, no to dobrze. Dobrze, dobrze, mamy sześć kilometrów, mamy tak, dobra. Chwilę. Dajcie mi chwilę na ustawienie pociągu.
No i git. Ustawione wszystko. Lecimy na prawie dziewięćdziesiąt dziewięć. No nie, nie świrujmy, tak? Dajmy dziewięćdziesiąt trzy. Albo nie, dziewięćdziesiąt dziewięć. Kto tu idzie? Jan, Jansen jakiś, ale ma przyspieszenia skubaniec. Poszedł z wiatrem. Panie święty, tyś miał prowadzić, chłopie. No to teraz to tak się nie bawimy. To jest trzy kilometry. Musimy dogonić jeszcze tego Jansena. A teraz pod wiatr. Teraz pod wiatr to go troszeczkę zmuli. Miejmy nadzieję. Dawaj, Skorszec. Dwa kilometry. On potem będzie miał z wiatrem. Tu jest w ogóle, tu jest tyle zakrętów. Pod wiatr to troszeczkę wyczekamy. Kilometr. Teraz lecimy. Boassonem. Top pięć, panie. Top pięć. Boasson. Jansen zdech. Hulgor. Hulgor, nie wiem skąd on się tu wziął. Krzysztofa nawet, nawet wyprzedził. O panie. O panie, jaki dobry wynik. Tu się tyle rzeczy zadziało w jednym momencie, że już zgubiałem co i jak. Skupiałem się na Hagenie, który został gdzieś w tyle w ogóle. A Hulgor to wystrzelił w taki ładny sposób, że nawet nie zwróciłem na niego uwagi. Obejrzyjmy jeszcze ostatnie dwa i pół kilometra na spokojnie. Tutaj Hulgor, Skorszec wyszedł. Potem Hulgorem poprawiłem. No i Hulgor tak się mocno utrzymał. Tutaj Hagen jeszcze próbował wyjść, ale on został zblokowany troszeczkę, widzę. A Hulgor tu, o, powyprzedzał wszystkich. No i git. Mamy dwa zwycięstwa, dwie koszulki mistrza kraju. W sumie całe mistrzostwa krajowe i norweskie, i duńskie zdominowane totalnie. To by było tyle w tym odcinku. Następny odcinek to będą albo transfery, albo Arctic Race of Norway. Nie pamiętam, kiedy transfery się robi, ale póki co tyle w tym odcinku. Dzięki wielkie za oglądanie. Trzymajcie się do kolejnego odcinka. Cześć!